Dzień dobry, kochani. Miało nie być vloga ze świąt. Miał być to taki, wiecie, normalny, <laughs> rodzinny czas. Ale moja rodzinka jest bardzo wspierająca i stwierdziliśmy, że zaczniemy nagrywać otwieranie prezentów, żeby mieć pamiątkę. No i tak moja wspierająca rodzinka nagrywała zarówno ze mną prezenty, potem trochę drugiego dnia świąt, potem trzeciego dnia świąt razem ze mną, więc stwierdziłam, że zbiorę to wszystko do kupy i jednak zrobię z tego takiego pamiątkowego vloga, więc zapraszam do oglądania e, edycji świątecznej vloga, <laughs> e, jak spędzamy święta. E, a dlaczego się dogrywam i to tłumaczę? No bo ta decyzja <laughs> Michaliny, że zaczęłam coś nagrywać razem z moją rodzinką, była bardzo spontaniczna i tak naprawdę nie nagrałam przywitania dla was, ani podziękowania na sam koniec tego vlogmasa, vlogmasa, już nie vlogmasu, vloga. Więc witam serdecznie w specjalnym wydaniu e, vloga, czyli nasze święta. Zapraszam do oglądania i dziękuję za oglądanie e, jeszcze raz wszystkich poprzednich vlogmasów i od razu dziękuję za oglądanie tego vloga. Także zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że będzie Wam miło. Zobaczcie, jakie prezenty dostaliśmy. A, no i jeszcze podczas montażu, bo właśnie jestem w trakcie montażu, dlatego to dogrywam, bo stwierdziłam, że no muszę się przywitać. Chciałabym Wam dopowiedzieć, że nie nagrałam niestety prezentu, który dostał mój mąż, więc Wam powiem, że dostał coś, co było trafione w stu procentach, czyli case do telefonu i szczoteczka do zębów soniczna, bo mu się popsuło, więc taki prezent dostał mój mąż. A teraz zapraszam do oglądania, żebyście zobaczyli, jakie prezenty dostaliśmy my, Michasia, Ayla, Ola, no ogólnie, co tam podostawaliśmy. Do zobaczenia!
Ojej, zaglądałeś tutaj?
Chodź, chodź!
Mamy bombki na choinkę kolejne.
Ale zobacz jakie!
Mhm.
Dla prawdziwego fana piłki nożnej polskiej.
Czyżby lewy?
<laughs>
No ale to od niego na pewno.
No, autograf nawet jest.
Co? Tak.
Czekaj, czy to jest
Nie, no bez autografu, stary, już tak się nie doszukuj.
bez autografu. <laughs> No okej.
<laughs> Budżet to była stówka, już nie przesadzajmy.
Podłączymy dół. Tato, a mógłbyś siedzieć na łóżku tak jak wcześniej, bo ja nic nie widzę.
No.
Niech każdy, kto zbiera prezent, siada na łóżku.
Dobra.
No, podobają się?
No i teraz ten naj...
Zawiesisz na choince?
Pewnie, na samym, na samej górze.
Tylko szklane, uważaj.
No wiem, wiem. Bab...
No i teraz ten największy.
Babcia weźmie cię zaraz. Chodź.
Albo, albo skarpeta, albo sweter.
Nie krzycz, chodź. Chodź. Widzisz, przestraszyłaś Michalinę.
Nic ci nie szkodzi.
Mhm. Szlafroczek.
Uuu.
Żebyś już nie musiał mamie podkradać tego małego różowego.
<laughs> Ale nie podkradałem.
Może dziadek się kłaść do szpitala. Może dziadek się kłaść do szpitala, szlafrok masz. Piżamę y, babka ostatnio kupiła też masz nowy.
Nie, nie. Nie wybieram się tam.
Musisz chyba tam rośnąć sobie nożyczkami w razie czego.
No, podasz mi nożyczki? Tam to.
Całe życie byłem negatywnie do szlafroków nastawiony, ale jak właśnie taki kupiłem, to był super.
Tak.
I do dzisiaj codziennie rano ubieram.
Tak. Każda poranna kawa Michała jest w szlafroku.
No ja niestety porannych kawki. Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz. Daj, one się mogą przydać w ogóle, bo to większy prezenty.
Idealne?
No, taki był.
No.
No to teraz zgaduj, kto cię miał.
Mierzony.
Jakby <laughs> nie muszę zgadywać. No mi dobra.
O kurde!
Gwiazdka.
Jaka klasa!
Fajny, nie? Super. Ale naprawdę szlafrok musi mieć każdy. To jest
Tak.
Ej, ja używam
coś, co
Ale...
szlafroka Oziego e, codziennie,
naprawdę...
Ale ten z takiego materiału jest tak przyjemny w dotyku.
więc e, ten, co on kupił w zeszłym roku, więc mi też możecie kupić szlafrok na przyszły święta.
Mhm.
<laughs> Chyba że sobie sama kupię przez ten rok.
Dobra.
Może i to.
Daj na razie do tej torby, później ja się powyrzucę.
To jest Ayla, prezent od Michalinki. Michalinka rozmawiała z Gwiazdką i kupiła na spółę z Gwiazdką prezent dla Aili.
Dziękuję bardzo za posprzątanie. Na pewno. Na skąd ona niby zna gwiazdkę?
No, tak się zakolegowałyśmy.
Otwieramy?
Dobra, ja sobie siądę z Michaliną na ziemi.
Michalina się oburzyła, bo Ola zanegowała.
Weź nożyczkami może.
No już, kochanie, zobacz. No już. No już.
Sorry, ale Ayla bardziej interesuje Michalina.
No, lepiej sobie przebrać.
Ayla, zobacz!
No, zobacz,
A to na pewno Laili?
Tak.
To jakaś skóra jest. <laughs> Ayla!
Ayla, co tam ma ciocia, mama?
Prezent ma dla ciebie.
O rety.
No. Michał, nagrywaj też reakcję Aili, żeby potem miała pamiątkę, jak będzie.
Kurde, zobacz jaka skóra jak mamy. Ja cię... Czekoladki.
Tak.
A tu Ayla D J Mixer.
Najlepsze, tak?
No włącz.
Ja cię.
A ona ma spódnicę czy spodnie, nie?
Też ma.
Też ma, no.
No, to będzie miała komplet.
No.
Jak marynarę dostała.
Ale to serio miksuje.
Skórzaną.
Michalina się dobiera do prezentu.
Pani Aneta otwiera prezencior.
Co to jest? Co to jest, mamo? Co to jest?
Patrz, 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 patrz.
Spoko, dobiera się do prezentu, a nie rozwiąże. To dla Aili, Michalina.
Żelki mam. <laughs>
<laughs> Co tu jest?
O, dwie paczek mam.
Uuu, to jakie wielkie.
Świąteczne takie.
Jakie wielkie właśnie.
Możesz się podzielić.
Ja też se lubię takie rzeczy.
<laughs>
A to przecież pan dostał, panie Michał.
To wiemy. O, patrz, kubek będę miała.
Ale ładny.
Ale śliczne. Patrz, Czarek.
Piękny. Panie Jane, to ja też se lubię takie kubki.
No ale ten troszkę nie zmieści do stołu.
A, a se kup, w biedrze są.
<laughs>
A co tam, mogę zobaczyć?
Oj, w biedrze, w tym kubeczek, patrz, jaki fajny.
Co? O.
Ładny, nie?
Ładny, bardzo
O.
No.
ładny.
I na kawę, ale ciężki.
O!
No troszkę zmienić
No, taki masywny.
Ale no.
kubek.
Fajny.
Panie, panie pierwszy dla klienta. Znaczy najlepszy kasjer.
<laughs>
Tak.
Nie jestem bohaterem, bo jestem kasjerem.
Ale to rzadko je piję, bo jak mam brudny do babci.
Oglądaj dalej. Co tam masz jeszcze?
O, nie podzielę się.
Uuu.
Tyle wódek w środku?
A ja tylko jedno.
Kurde.
Co się dzieje, Michalina?
Jak jest, jak jest kokosowe, to ci, jak jest kokosowe, to ci dam.
Aina wstała i nie może usiąść.
No.
I co tam masz jeszcze, mamo?
No właśnie patrzę.
Tutaj daj to przytrzymam.
Dajcie zabawkę Michalinę, bo Michalina chce się czymś pobawić.
O.
Daj.
Aina, spodnie coś ci spadają.
Masz, Michalinka? Zobacz.
A portfel gdzie? Zaginął.
Babcia ma portfel.
O, jaka piękna.
<laughs>
Patrz, jaka ładna.
Mhm.
Mm.
<laughs> Przyczepiła się kokardka.
Zaraz się rozpłaczę, bo ja nie lubię, jak jej coś stóp dotyka.
Piękna.
Bardzo ładna.
Fajnie, przekażę twojej gwiazdce.
Coś jej się podoba na za bardzo ten.
<laughs> Proszę otwierać.
Tak.
To jest dla Ivy, Michalinka.
Bo mi... Widzisz, masz pudełeczko? Babcia dała. Mamo, masz to pudełko, niech ona się już tym pudełkiem bawi.
Możesz otworzyć swój prezent w międzyczasie?
<laughs> To samo, to samo, ale super, bo ja to chciałam też.
Co?
Zarąbiste, dziękuję. Dostałam
No.
Co się stało?
A, a ja też to oglądałam
zestaw z Ziai.
Co się stało?
akurat.
To chyba dostanę taki sam.
E, zestaw taki z Ziai kosmetyczny, tam jakieś...
<laughs> Ale tu są najlepsze ko- tak.
Tutaj jest na przykład krem na przebudzenie, używam go na co dzień, on jest zarąbisty.
No.
Balsam do ciała, tonik przed makijażem, po makijażu, żel oczyszczający do twarzy.
Tak.
Super, że to są kosmetyki do twarzy, bo takich mi najbardziej brakuje.
Tak. Dokładnie. Ja też uważam, że to są najlepsze kosmetyki.
Ja nie, zdą- ja nie zdążyłam u mnie kupić akurat,
Dziękuję. Kocham ten
<laughs> Ale w
bo u nas szybko
krem na przebudzenie.
ogóle to, te zestawy z Ziai były wszędzie prawie.
zeszło. Ale no.
Tak, tak.
Myślałam jeszcze o piernikowym, ale uważam, że ten jest bardziej taki fajny kobiecy i jest po prostu fajniejszy dla... Yy, jakby piernikowy jest mega fajny, taki sezonowy, ale...
No, chyba laptop będzie.
<laughs> No bo Ola ostatnio tak się skarżyła, że jej się tam laptop zawiesza. <laughs>
Przepraszam bardzo, ja mam maka, one są, wiesz...
No tak.
Nie do zepsucia. Ojejku!
O.
Żartowałam z tym makiem.
<laughs>
Ja dostałam kosmetyczki.
Co to?
Kosmetyczka, bo Ola pojechała na wakacje z reklamówką, w której miała rzeczy <laughs> kosmetyczne.
Ewelina. Zarąbiście. Ale super.
To są maski do wszystkiego, tylko nie do włosów. Do ust, do stóp.
Super.
<laughs>
Nie mogę się doczekać, aż otworzysz y, swój prezent.
I do... Chociaż nie, do włosów chyba też jest,
Jeden jest do włosów, ale
No to wyjmij portfel, niech ona tam
przepraszam.
zarąbiste.
chociaż z tym pudełkiem najwyżej chodzi.
A to jest kubeczek do picia.
A to jest co? Kurde, ale super.
W kształcie gwiazdki.
Mega fajny.
Słodki.
To masz pudełeczko.
Super jest, dziękuję bardzo.
Oglądaj dalej, hello!
No oglądam!
No.
Czy to jest piżamka?
Tak.
Jaka piękna.
Masz na razie.
Mam nadzieję, że z rozmiarem trafiłam.
Przepiękna. Tak, myślę, że tak. Śliczna. Serio, przepiękna.
Ale coś ciepła.
No bo taka, wiesz, no
To na ogrzewaniu
Zarąbista.
zimowa, nie?
U mnie w domu zimno, kinderki moje ulubione słodycze.
zaoszczędzą.
A to co to?
Kubeczki. No bo to taki klasyczny świąteczny prezent.
Ale śliczne. Przepiękne.
Taki zestawik.
Ja wyciągnę, ale już widzę, że są piękne. O Boże.
Mam nadzieję, że się nic nie uszczerbiło przez drogę. O nie, jest jedna uszczerbka.
Mm.
To nic, to nic.
Przepraszam, zwrócić mogę.
Ja się zamaluję.
Przepiękne. Przepiękne, dziękuję.
Mm.
O, co my tu mamy, Michalina? Papier dla ciebie. Zawartość dla mamy. Piernikowy!
Ewelina przed chwilą, no i uważam, że to jest lepsze od tego piernikowego.
Nie.
A co to jest?
Żel pod prysznic, pianka do mycia mgiełka do ciała, krem do rąk.
Tak samo cały taki zestaw jak Ola dostała.
Tylko że inny zapach i inne
Weź, bo ma tam paczkę na to.
Ale super.
kosmetyki, ale też dzisiaj.
Nie no, bo po prostu wiesz, że taki kobiecy jest bardziej.
Wiem, o co chodzi.
O, widzę papier.
Co to jest? Kalendarz dzienny, żebym mogła planować swoje...
Czy nie wiem, czy nie ma buzi sobie.
Tak, ponieważ ostatnio na vlogu narzekałaś, że zapomniałaś o lekarzu i że już nic nie pamiętasz, co się dzieje.
Ola, widać, że ogląda sumiennie moje vlogmasy.
Tak, wczoraj miałam zapierdziel.
Szokobonsy! Coś, co kocham, na co zawsze mi szkoda pieniędzy.
Wczoraj miałam zapierdziel w pracy, ale i tak nadrobiłam twojego vloga.
Koreańskie maseczki. Ja jestem fanką wszystkich możliwych maseczek.
Hmm.
Tak, wiem, oglądam vlogi.
Hmm.
Haribo.
Tradycyjnie.
Tradycyjnie. Chyba jesteśmy rodziną kochającą gąbeczkę do makijażu, ale mam już nowe. <laughs> Ale przyda się. Się tematycznie, bo Ola na mnie ostatnio nakrzyczała, ja się obraziłam, że wszystko maluję starą gąbeczką. Kredki do ust. Czy to jest cały lip combo?
Tak.
Oh my god.
Masz dwie konturówki i jeden olejek do ust. Nie kupowałam błyszczyka, bo nie do końca wiedziałam, jaki kolor, ale po prostu kupiłam olejek i myślę, że to się fajnie, ładnie zgra.
Mm. Nie będę testować, bo coś mam. A to teraz otwieramy, tak? Michalina, dziękuję. Co to jest?
Flaszka.
Christmas cookie. Do gorącej czekolady.
Mm, nie kupiłabym, bo by Michał na mnie krzyczał. Zalotka, a dziękuję, mam taką już starą, że przyda się.
Ja ostatnio pożyczyłaś ode mnie, więc pomyślałam, że może ci się przyda.
Dziękuję. Merci. Jeszcze białe! Biała czekolada! Ale przytyję, Michalina. Jezu, ile rzeczy! No ma tutaj przekroczony budżet. Baza pod makijaż, tego też nigdy nie miałam. I pędzelki, ale super.
Tak. Ponieważ ostatnio miałaś jeden do wszystkiego, więc teraz będziesz miała dwa ekstra.
Ale super prezent, bardzo dziękuję.
Na pewno się podoba?
Daj Michalinę tu.
Bardzo dziękuję, tak, tak, trafione.
To super.
A.
Co, gdzie są nożyczki?
Stół edukacyjny, Michalina.
Tata, weź podaj te nożyczki.
Tata nam za... już pa... widzę minę taty. <laughs> Wow.
Jakbyś potrzebowała nożyczki, to mów. Olo! Jakie zarąbiste! To ja się będę chyba bawić, a nie ty. Patrz! Wow! Patrz, Ayla!
Super. Nie będę tego wypakowywała całego, bo...
Patrz!
Chociaż część pokaż, jak to wygląda. Już, Boże.
Ayla się wyżyje w końcu.
To tylko u siebie w domu proszę.
Michalinka, to jest dla ciebie.
Patrz, patrz, wbiła! Będziesz się mogła w końcu wyżyć.
Teraz tu, tu, tu stukaj.
Wow!
Zobacz,
Tak!
A tu zobacz takie trampolino, wszystko takie cymbalki.
Michasiu. Zobacz.
Aha. I już wątpię.
Patrz, jak ten wbijasz, to ten wychodzi.
Michasiu.
No kurde, Ayla. Patrz. Nie da się wszystkich naraz. Wow! O, na razie na siedząco może z niego korzystać, no. Fajny, Michalina, podoba się.
No najbardziej lubię tak. Ale super.
O, żeby ona do Michaliny z tym młotkiem teraz nie podeszła.
A tu też są jakieś tutaj jeszcze dalsze części.
Tak, tak, są do te, na ust, to tutaj, żeby poustawiać, jeszcze ten y, do cymbałek, patyczek, nie wiem jak to się nazywa profesjonalnie.
Aha. Mhm, mhm. Ale fajne, super, super. I fajne, bo to masz jakby kilka zabawek w jednym.
Idziesz babkę
Tak,
A
walnąć?
siedem chyba jest.
no. Super, bardzo dziękuję.
A no, to daleko stąd.
Patrz, jak mi się już podoba.
Kurde, nie wiem, czy to był dobry pomysł.
Ayla, otwieramy ostatni z tym młotkiem, no. Ayla, otwieramy ostatni.
Ona już patrzyła na Michalinę z tym młotkiem.
Kilo.
Patrz, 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 widziałeś?
O tam i zobacz drugi. O, patrz.
Ayla, nie za dużo tych zabawek jak na jeden dzień? Co ty z tym zrobisz wszystkim?
No, Michalinka, tu masz jeszcze jedną, ale już mama nie otwierała.
A on jest nielegalny, ten prezent, bo jest dwa plus.
No właśnie widzę. Laila jest bystra.
Tak? To remember.
Gdybyśmy nie pamiętali, dlaczego otwiera ten prezent, jak już jest wszystko posprzątane, to dlatego, że się spóźnił na Wigilię trzy godziny.
Bo pięć godzin robił błąd.
I...
<laughs>
I e, dlatego, że e, jakimś dziwnym trafem na Teneryfie zniknęły mu te rzeczy, które dostanie.
Normalny pakiet.
Cześć! To nie, to nie tort bynajmniej, bo pudełko jest po
Skąd ty te wszystkie kartony miałaś, co?
Wygląda jak tort.
Trochę to ojciec mi dzisiaj przyniósł zrobione.
Pudełko po torcie.
<laughs>
Eee,
Na, na tort.
No, pokaż.
Dzień dobry, pozdrawiamy kochani widzowie z naszego Bożego Narodzenia. Jesteśmy aktualnie u cioci i wujka.
Czemu mówisz takim głosem?
Cześć! Bo się wygłupiam.
Tak, mamy bardzo super świąteczną atmosferę.
<laughs> Nie no, tak. Ale proszę przyjąć kamerę, bo muszę zrobić kawę. Bo jestem baristą.
Przejmujemy kamerę. Dobra, idziemy wam pokazać resztę rodziny. Niestety trochę się już rozjechaliśmy. Ale tak, proszę bardzo, tutaj babcia z dziadkiem. Powiedzcie cześć do kamery.
Cześć.
<laughs> Dziadek i babcia. Winowajcy całego zamieszania.
Tak.
<laughs> Proszę bardzo, nagrywam coś do Eweliny na vloga.
Na Eweliny vloga?
Tak, na Eweliny vloga.
To każdy ma coś powiedzieć?
Proszę. Nie musi, ale jeżeli chcecie, chcecie, to miło by było.
Ja bym chciał coś powiedzieć y, dla Eweliny vloga, że dzisiejszego dnia y, Bożego Narodzenia y, wcinam bardzo smaczny serniczek, który upiekła
Proszę. Proszę. Damianowa.
Damianowa.
Oj, myślałem, że, myślałem, że ma coś mądrzejszego do powiedzenia.
Smacznego!
Ja powiem coś mądrzejszego. Albo nie, zaśpiewam kolędę. Bóg się rodzi, moc truchleje.
No, śpiewaj.
Dalej nie znam.
Ja, ja chcę powiedzieć, że powinniśmy nagrać
Bardzo pyszna kawka.
A tu jest gwiazda.
To jest piłkarz Legii Warszawa.
To nie było Damianowa.
Słyszeliście? O ten! A tam jest pani vlogerka z tyłu.
Przepraszam, przepraszam.
Proszę bardzo.
Ja odnośnie tego serniczka chciałem sprostować. To nie był serniczek Damianowej, to był serniczek Rafałowej, mojej żony. O tutaj.
No dobrze. Dobrze, idziemy tutaj do vlogerki. Proszę.
Między nami. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Przyjmujesz tego vloga?
E, chciałabym powiedzieć, że powinniśmy nagrać TikToka pod tytułem Cześć, jestem Ewelina i zjadłam dzisiaj pięć kawałków ciasta. <laughs>
Cześć, jestem Ola i przestałam liczyć jakieś cztery kawałki ciasta temu.
Spróbowałam już dzisiaj naprawdę wszystkiego i...
Serniczka Damianowej, serniczka Rafałowej.
Oj tak, oj, Rafałowej, Damianowej, Wojtkowej. Mm, słuchajcie, same, same pyszności. Naprawdę. E, jesteśmy w prześwietnym domu mojego wujka i cioci, który zbudowali rok temu na święta. Oj, oj, przepraszam najmocniej. I mamy tutaj przepiękną antresolę, dzięki której możemy obserwować całą rodzinę z góry. Poczekajcie, odłożę kawę. I patrzcie na to, Julka zrobiła nam wszystkim pierniczki. Misia, tylko zjedzone jest ta. Ayla.
Nina. Ja jestem zawsze tutaj Nina, nigdy na mnie Ewelina nie mówi, w rodzinie zawsze jestem Nina. I jeszcze wam pokażę piękną choinkę i pokażę wam najlepsze, co może być, czyli właśnie antresole. Wchodzimy do góry. Cześć Olek, chcesz się przywitać z moimi widzami? <laughs> I zobaczcie, to jest życie, wszystkich widać. Ale świetnie. Lecimy jeszcze trochę posiedzieć z rodzinką. Mało nagrywałam, no bo wiecie, święta to święta, ale tak wyglądają właśnie nasze święta. Pełna rodzina. Jak chcecie zobaczyć naszą pełną rodzinę, bo już trochę się rozjechaliśmy, to wpadajcie na TikToka, nagrałam, mieliśmy tam takiego fajnego TikToka, ci pokazujemy, jak to wszystko się zaczęło. Jeszcze was trochę ponagrywam, żeby mieć pamiątkę, jak ile osób spędzamy święta. Cześć Aila, wyspałaś się?
Nie bardzo.
Nie bardzo. A moje dziecko już śpi z dwie godziny.
No, serio.
Mm, przepraszam, nic nie widać, ale idziemy grać w mafię. E... Kurde, Paweł, to światło naprawdę masz jak w burdelu. <laughs>
Jak w hotelu, no.
Dobra, ale ja też chcę wylosować.
No to każdy będzie losował.
Uwaga na moją kartę.
Tylko nie podglądaj. Jedną tylko kartkę.
Dobra, drodzy widzowie, jestem, jestem, jestem. Wiecie, co to znaczy? Nie mogę powiedzieć. Michał, kim jesteś? Powiedz widzom. Chciałam cię podpuścić.
Mafią!
<laughs> Nie spoileruj. Dobra, gramy. Dobra.
Dobra, to wszyscy idą spać. Na chwilę. Tak, wszyscy. Ty też do Częstochowy pojedziesz, jak wstanę. <laughs> Dobra, niech obudzi się mafia. Mhm. Czy mafia chciałaby może kogoś tej nocy wyeliminować z naszych świąt? Dobra, mafia chyba podjęła decyzję. W takim razie niech mafia idzie spać i niech obudzi się policjant. Czy policjant ma jakieś podejrzenia? Dobrze, policjant już swoje wie, niech policjant pójdzie spać, niech obudzi się ksiądz. Czy ksiądz chciałby może kogoś uratować tej nocy?
Tylko musisz szybko, bo zaraz idę do Częstochowy.
Dobrze, niech ksiądz idzie spać. Ej, o co chodzi?
Ja mam przeczucie, o co chodzi.
Niech ksiądz idzie spać. Dobrze. Nastał ranek, jest y, dzisiaj po Wigilii, jest Boże Narodzenie. Niestety w tym roku Boże Narodzenie, tak, tak, obchodzimy bez yy, myśliwego.
Możemy już otworzyć oczy? Umarł?
No.
No ile kawałków ciasta zjadłeś?
Dużo?
To znaczy?
osiemnaście.
osiemnaście? Nie kłam.
Nie kłamię.
Sernika? Przybita?
Wszystkiego po trochu.
Wszystkiego po trochu. A jaka sałatka ci najbardziej smakowała?
Ze szpinakiem.
Ze szpinakiem? Mhm. Nie było takiej.
Taka silna.
No.
Aż dobra.
<laughs> Każda to. <laughs> Zobaczcie, Michalinka dostała w ogóle, Michalinka dostała od Oli stół manipulacyjny, taki muzyczny. <laughs> I bardzo jej się to podoba. Michał, strasznie głośno grasz. Tak ci się podoba, jak tata gra z tobą? A idziesz już sobie, tak? Już ci się znudziło, jak mama powiedziała, że ci się podoba. Dzień dobry widzowie, witam w kolejnym dniu naszego świątecznego vloga.
No cieszy mnie o takim
Jeszcze ci nikt nie widzi, matka, spokojnie.
No to
Mamy już dwudziestego szóstego grudnia, święta, święta i po świętach, jak to mawiał klasyk. Jesteśmy dzisiaj, no zaraz będzie, jestem sobie tutaj z rodzicami.
jeszcze nie.
Eee, I my dwudziestego szóstego również obchodzimy taki mm, dzień świąt, ale dodatkowo jeszcze dzień urodzin mojej mamy, ponieważ moja mama ma dzisiaj urodziny, które to już siedemdziesiąte, mamo? <laughs> Nie no, czterdzieste
Nie, no czterdziesty dziewiąty.
A osiemnaste.
dziewiąte za rok, osiemnaste, przepraszam, tak, osiemnaste. Także dzisiaj jeszcze obchodzimy urodziny mojej mamy, ale właśnie wczoraj rodzice opowiadali mi, że ostatnio oglądali kasety, które mój tata, jak był mały, mały, jak my byłyśmy małe, to mój tata też był naszym youtuberem czasów i zawsze gdziekolwiek byliśmy, to jeździł z kamerą i wszystko nagrywał, także mam to we krwi, także to są takie kasety, na pewno niektórzy
Mm. No takie kasety.
Już macie.
widzowie wiecie, co to jest magnetofit, a <laughs> niektórzy nie, ale słuchajcie, to jest taki sprzęt, na który się wkłada kasety i odtwarza się film.
T D K, nie byle jaki. T D K.
Powiedz mamy, no.
O! <laughs> Mamy przeróżne takie kasety z całego naszego dzieciństwa, więc to jest też pomysł, dlaczego ja nagrywam to, żeby potem mieć takie wspomnienia. Tu jest na przykład ślub moich rodziców, pamiątka ślubu na kasecie, ale między innymi mamy też kasety właśnie z komunii, z wyjazdu na wakacje. I właśnie do czego zmierzam. Rodzice mi opowiedzieli wczoraj z siostrą, o patrzcie, studniówka, yy, że była mega słodka scena z komunii mojej siostry, yy, kiedy schodziła po schodach, yy, bo czytała coś, schodziła po schodach i się wywaliła i ja do niej podbiegłam i pomagałam.
Jest mam studniówka. Mamy. Wasze komunie.
Będzie to, to wam pokażę. To zobaczcie, może!
Mała ja, mała Ola i mała Karolina, nasza siostra cioteczna.
Chodź, zawołaj Michała.
I moja mamuśka. Michał, chodź zobacz, jaka byłam malutka.
Przewiń to.
Dobra.
Ale to już przewinie, bo sobie jeszcze kawałek tam.
O Jezu, jaka młoda mama. A za rok znowu tu przyjedziemy.
No, przyjechaliśmy. Na pewno.
Na pewno. Moja siostra miała komunię tylko raz, no bo jak coś, to za jej pieniądze pojechaliśmy <laughs> wtedy nad morze. Ale to było piękne. Pamiętam to. Jeździliśmy wtedy na pewno w drodze nad to morze e, się zgubiliśmy, nie tato? I musieliśmy prosić taksówkarza w Warszawie, żeby nas wyprowadził z Warszawy. Czemu wtedy tak się stało? Ma- mieliśmy mapę?
Nawigacji nie mieliśmy, nie, nie było nawigacji.
Ale mapy nawet nie mieliśmy?
Ja, ja nie używałem map.
Aha, mój tato nie używa map. No tak, do tej pory mu się tak to zdaje. O Jezu, jakie słodkie dzieci!
O, Karolina.
No, siadajcie, bo tam mam to.
W Gdańsku. Daj głośniej, tata.
Jakoś siadaj, będziesz dobrze mówił.
Mama, jaka pantera, jaka pantera. O, to chyba kupiły, kupiliście nam te opaski nad morzem, nie?
Tam, nad morzem.
Ja miałam niebieską, Karolina różową, a Ola zieloną, no.
Zieloną, no.
Dobra.
No, ale słodkie.
A tutaj na wycieczki małe.
Chodźcie sobie tu usiąść.
Tata vloger, idę trochę pooglądać, a jak będzie coś wartego uwagi, to wam pokażę.
Hmm.
Słoneczna.
Hmm.
I biegnę. Cóż za piękna przebitka. Tata jest dobry w przebitki. <laughs> Ale fajne wspomnienia. No, Ola to recytowała.
My byliśmy dobre w takie rzeczy, co nie?
No. <laughs> Jaka gleba. Szybko mówi, oj, ja piękny, jaka słodka siostra. Wyszliśmy właśnie na spacer i jest taka ślizgawka. Tutaj nie, kurczę, nie, trochę jest, ale po prostu się tak ślizgamy, jak chodzimy. Uuu, o nie, no trochę, trochę jest. O jest, dawaj, to ślizgaj się. <laughs> O Jezu, kurde, aż strach iść. <laughs>
A dzieci driftują w nich.
A dzieci driftują. Ej, o tutaj jest mega ślisko. Patrzcie, jak my się ślizgamy. Ale zabawa, jak na lodowisku. Lodowisko za darmo! Uuu. Słyszycie te dźwięki? No, a jest, ale jest minus cztery, ale nie wiem skąd aż taki lód na tych chodnikach.
No jest taka mgła, która opada i to ma.
Uuu, no tak, w sumie racja. Ojej, aż wypadek był przed nami tam w tle. Widać policja. O Jezu, dobra, muszę chować, bo potrzebuję stabilności. Tak ślisko. Ło! Kusko! Ale słodkie małe. Koziołku. Ładnie? Ajla, podoba ci się? O, o! O, o! Tak, fajne?